Cześć wszystkim! Już pewnie Roxana wam mówiła, że poznacie nowego pet shopa. Ja jestem Klaudia. Nowy pet shop. Cześć! Fajnie mi was poznać. Poznajcie mojego brata, Mateusza. Cześć. Moją siostrę Anastazję. Cześć, cześć! Cześć, cześć, cześć! Ym. Wstawaj, siostra. Muszę. Muszę. E, żal. Dobra, idźcie se stąd. Moja mama Hania. Cześć. Tata. Jej Zelek. Cześć. Gdzie jest mojego pokoju w ogóle? Fajnie mi was w ogóle poznać. Ech. Fajnie mi was naprawdę poznać. Bardzo fajnie. Ogólnie przez następne siedem odcinków, przez następne siedem odcinków będą ze mną właśnie. No więc, no fajnie. Dobra. Klaudia? No. Możesz iść spać już, bo jest już dosyć późno. Jasne, mamo. Anastazja! Mateusz, chodźcie już spać. Nie tu śpi. To moje. Wow. Dobranoc. Dobranoc. Siu, siu. Dzień czy noc? Słuchajcie, teraz wyskakuję z dziewczynami na ipre.
Na imprezie Hello Mix. Peperepene, peperepene. Gdzie ona tak długo jest? Właśnie nie wiem. Gdzieś jest. Miała tu już być. Muszę sk- światła ten. No właśnie. No szybciej. Dziewczyny! Cześć! Poznajecie? To Roxana i Zuzia. Hej! Cześć! Na razie poznaliście nas trzech. Poznacie jeszcze wiele przyjaciół. Tak? No. Dobra. Cześć. No fajnie, fajnie jest na tej imprezie, nie? Tak. Dobrze, że mama nic o tym nie wie. Tak. Tak, moja nasza też nic nie wie. Niesamowite, że tak się wymykamy z domu. Mama by mi nigdy nie pozwoliła. Moja mama jest ach, okropna. Moja taka już, moja, te, moja też taka jest. Ta na pewno. Nie zaproszę żadnej z was. Dlaczego nas nie zaprosisz? No taka jest piosenka. Nie zaproszę żadnej z was, bo mnie bije cały świat. Odkrywam wesę, wenę w was, wenę w was. Też znam, a ja nie znam. Serce wenę tak, żeby się oczarować las, las. Serce wenę, żeby mieć swe marzenia w kółko spełnię dziś. Spełnię dziś. Na całe wieki, wielki marzeń, wzerę udarne, garfie stole. To będzie mnie stać, to będzie mnie stać, to będzie mnie stać. To tak nie jest. To będzie mnie stać, jak była. To będzie mnie stać na jeszcze więcej marzeń. Na więcej marzeń mych, na więcej marzeń twe. Nie umiem tego. O kurczę. Zuzia? Emilka? Emilka? Kto to? Moja dawna najlepsza koleżanka. Cześć. Cześć. Czemu się tak mnie boisz? Nie, nic. A czemu zmieniłaś szkołę? Bo chciałam. Szkoda. Naprawdę wielka szkoda.
Też mi szkoda. Wszystkiego mi szkoda. Emilka, Zuja. Ale fajnie, że się zobaczyliśmy. Poznaj moje koleżanki, chodź. Teraz to moja najlepsza przyjaciółka yy, Roxana, która przyszła na twoje miejsce. Hej! I też nowa koleżanka, bo odeszła Michalina z klasy. To jest Klaudia. Cześć! Cześć! Ja jestem Emilka. No, fajnie poznać. No. Ej, dziewczyny, słuchajcie. Pójdźmy do tej restauracji tam. Chodźcie. Mm-hmm. Co to jest? A kurde, tu jest szczur! Tu jest szczur, Jezu! Szczur! A! Wejdźcie, szybko wejdźcie na jakiś ten szczur! A! A! Wejdźcie na coś, szybko! Weź mnie! Chodź. Jeszcze mnie! A! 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 O Boże! Emilka! A, cały mnie ten szczur pogryzł. Jestem cała pogryziona. Ojeju. Ale pogryziona faktycznie. Jezu. Masakra po prostu. Ech, może zadzwonić? No. Jestem tu pogryziona tu, tu. Ale mocno. Zaraz zadzwonię po karetkę. Dzwonię po karetkę. Szybko. Gdzieś jakiś telefon. Dobra, dzwonię po karetkę. Halo? Jestem Roxana Kowalczyk. Na imprezie przy pobliskim Lechu. Właśnie y, pogryzła naszą koleżankę szczur. Emilka Wurywecka, tak? Tak, Wurywecka. Właśnie ją pogryzły szczury. Proszę tu przyjechać. Dobrze, za chwilę będziemy. Dziękuję panu. Tam pani. Pani, pani Marzena. Dobrze, dziękuję pani. Że... Pani będzie jak najszybciej! Dobrze, będziemy. Dziękuję. No Jezu, Emilka. Emilia, ale co tak strasznego jest taki szczur? Jezu, on mi cały pogryzł. Dzień dobry, Marzena Wyjecka. Paweł Pawlik. Ach, proszę. Zabierzmy ją do karetki. Weź ją. O M G. Jezu, ale straszne to. To wszystko jest takie straszne. Co się tu dzieje w ogóle? Nie wiem. Cześć. O Boże, Emilka. Jak ty wyglądasz w tych bandażach? O M G, Emilia. O. Och, może lepiej pójdźmy do domu. No.
No, może chodźmy, bo ja już jestem trochę zmęczona. Chodźcie, bo się nie wyśpimy do szkoły. Wiesz, że jest piątek. Piątek jest. No, no ale chodźcie już. Spoko, ja idę. Wejdźmy na ten dwór. Na dwo. Na dwo. Na dworze. Ale tu ciemno w porównaniu na tej imprezie. No. Dobra, słuchajcie, ja już idę i no, spotkamy się może jutro. Pa. Narka. W domu Klaudii jestem. Rankiem? Ej, Klaudia, która jest godzina? No, no która? Już jest jedenasta. Jedenasta? No to przecież poszłam o dwudziestej spać, jak zawsze. Jak to możliwe, że spałam dwadzieścia jeden godzin? dwadzieścia jeden? Aha. No, jakie dwadzieścia jeden? Jakie dwadzieścia jeden, geniuszu? piętnaście. No jak to się stało w ogóle? No jak? No, jakoś. Wiem wszystko. To wiesz. A, no, jakby ci to powiedzieć. Pani... E, pani... E, pani... Pani Paulina i pani Kasia się ze mną skontaktowały. I wszystko wiem. Wiem, że uciekałaś z domu, żeby pójść tam. Na tą imprezę. One cię zabrały. Powiedziała mi pani Paulina, że jej suknia znika. Tak samo powiedziała pani Kasia. Masz karę. Ale jak? Skąd? Skąd? Skąd ty wiesz o tym wypadzie? Wszystko wiem. Nakręciłyśmy tam kamery, czy przypadkiem tam nie będziecie. Na wszystkich salach dyskotekowych polskich. W naszym mieście w sumie. No więc teraz proszę cię, dasz mi teraz telefon. To mamo nie! Dasz mi teraz telefon. Powiedziałam coś do ciebie? Wyraźnie chyba. Mamo. E tam mamo. E tam. E tam mamo, proszę mi oddać szybko telefon. Ja chcę mieć telefon już przy sobie. Proszę, oddaj mi swój telefon. Proszę. Dziękuję.
Zapraszam na kolejny odcinek. Smutna emotka.